Radio Września.
Tomasz Szternel to jest gościniec Radia Września, a w nim Jacek Zieliński, zawodnik i propagator gry w szachy. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć, witam.
Kto dzisiaj gra w szachy, Jacku?
Grają wszyscy, grają dzieci, grają starsi, grają też seniorzy na emeryturze. No jest to gra wielopokoleniowa, więc myślę, że szachy stają się coraz bardziej atrakcyjną rozrywką, grą i Września ma coraz więcej szachistów, to na pewno, bo trenujemy coraz więcej zawodników w naszej Wrzesińskiej Akademii Szachowej i myślę, że to jest wielki plus.
A jak to jest z popularnością szachów? Ona jest rosnąca, malejąca, mniej więcej stała. Jak to wynika z twoich obserwacji?
Z moich obserwacji wynika fakt, że no teraz szachy po sukcesach polskich zawodników, a także po serialu Gambit Królowej, szachy na pewno zyskały na popularności. Wiadomo, że nie możemy się mierzyć z siatkówką czy piłką nożną, ale, że tak powiem, na przełomie 4-5 lat, gdy prowadzimy zajęcia we Wrzesińskiej Akademii Szachowej, liczba zawodników wzrasta i to dosyć dużo.
Jak to się dzieje, że ci zawodnicy się zgłaszają? Skąd to zainteresowanie szachami? Podpytujesz ich o to?
Podpytuję. Głównie na początku, jak jest małe dziecko, to przeważnie rodzic przyprowadza dziecko na zajęcia.
Tylko dlatego, że rodzic też umie grać i chce tym samym zainteresować swoje dziecko, czy nie do końca?
Myślę, że nie do końca. Czasami jest tak, że po prostu rodzic zdaje sobie sprawę z tego, że szachy bardzo rozwijają dzieci i rodzice przyprowadzają takie dzieci na nasze zajęcia. Zdarzają się, że nawet czterolatki przychodzą na zajęcia, więc no rodzice dostrzegają same plusy w szachach i dlatego pewnie zjawiają się u nas.
To jest tak, że przychodzą i zostają, czy bywa tak, że przychodzą już niestety, ale nie wracają, że nie udaje ich się zainteresować tymi szachami?
To znaczy większość jak już przyjdzie i złapie tego bakcyla, to większość jednak zostaje.
Jak wyglądają takie zajęcia? Przychodzę po raz pierwszy i co?
Zajęcia rozpoczynamy we wrześniu, tak jak rok kalendarzowy, jak rok szkolny. No i zaczynamy od podstaw. Są dwie grupy właściwie. Jedna jest taka już zaawansowana, w której zawodnicy grają po kilka lat, a jest też taka grupa typowo początkująca, czyli po prostu zaczynamy od podstaw, uczymy zasad tej królewskiej gry.
Wrzesińska Akademia Szachowa. Cóż to takiego? To jest klub? To jest stowarzyszenie?
To jest uczniowski klub sportowy działający przy samorządowej szkole podstawowej nr 6 we Wrześni na Słowackiego. Tam też mamy zajęcia.
Ilu członków skupiacie?
Członków mamy około 40, w tym takich 30 aktywnych zawodników.
Jaki jest wspólny mianownik dla tych ludzi? To są młodzi, starsi? Nie wiem, jakie jeszcze kryterium można by obrać.
To znaczy głównie szkolimy dzieci i młodzież. Starszych zawodników, że tak powiem, mamy mniej, ale no głównie są to dzieci i młodzież.
Ty jesteś trenerem, to znaczy, że ty tylko uczysz te dzieci grać, czy więcej jest osób, które mają uprawnienia?
To znaczy ja jestem jedynym trenerem obecnie we Wrzesińskiej Akademii Szachowej. Teraz Dodatkowo jest kolega, który zdobywa doświadczenie, jest, że tak powiem, na tak zwanym stażu i uczy się. Jest dobrym szachistą, ale też musi przejść, że tak powiem, drogę nauki w szkoleniu i myślę, że od następnego sezonu już będziemy prowadzili zajęcia w dwójkę.
A ty gdzie nauczyłeś się grać? Od kogo?
Nauczyłem się grać w klubie szachowym Żak Września, który prężnie działał przy Liceum Ogólnokształcącym we Wrześni. Było to już ponad 25 lat temu, a moim trenerem był pan Leszek Nowacki, nauczyciel wychowania fizycznego.
Znamy doskonale, pozdrawiamy zresztą.
Tak jest, pozdrawiam pana Leszka. No i myślę, że nauczył mnie tyle, że mogę teraz tą wiedzę przekazywać dalej.
W najbliższą sobotę we Wrześni odbędą się Mistrzostwa Wielkopolski Juniorów i Młodzików w szachach szybkich. Co to za impreza?
No jest to impreza jedna z ważniejszych w Wielkopolsce, jeśli chodzi o szachy. Wyłoni najlepszych zawodników w kategorii junior i w kategorii młodzik. Będą trzy kategorie wiekowe do lat 10, 14 i 18. No i po liczbie zgłoszeń widać, że no jest to impreza, która dla wielu zawodników jest to najważniejsza impreza w sezonie.
Faktycznie zjadą do Wrześni najlepsi zawodnicy w tych kategoriach wiekowych?
Tak, zjadą najlepsi szachiści z całej Wielkopolski. Mamy już ponad 170 zgłoszeń z takich miejscowości jak chociażby Kalisz, Konin, Ślesin, Gniezno, Zakrzewo, Poznań. Będą też reprezentanci tutaj powiatu wrzesińskiego, więc myślę, że stawka będzie doborowa i walka będzie bardzo wyrównana.
Szachy szybkie, czyli jakie są reguły gry?
Szachy szybkie różnią się od szachów klasycznych tym, że po prostu do namysłu jest więcej niż 10 minut, a nie więcej niż godzina. We Wrześni będzie to 10 minut na partię dla zawodnika plus 5 sekund na każde posunięcie.
Wspomniałeś już o tym, że zapisy cieszą się dużym zainteresowaniem. Ile nazwisk jest obecnie na liście startowej?
No na liście startowej jest ponad 170 nazwisk, a zapisy jeszcze trwają, więc będzie to rekordowa frekwencja.
No właśnie, bo masz porównanie, jak wygląda frekwencja na innych rodzajach, na innych zawodach tego typu. To dużo, jak rozumiem.
Bardzo dużo. 2 lata temu na zawodach, na Mistrzostwach Wielkopolski, które odbywały się na Targach Poznańskich, czyli można powiedzieć w stolicy Wielkopolski, było to około 130 zawodników, więc no teraz ta liczba robi wrażenie.
Wiem, że mogą się zgłaszać nie tylko zawodnicy, ale także wolontariusze i sponsorzy. Słów kilka na ten temat.
Tak, no duża impreza to też dużo zadań do wykonania. Potrzebujemy wolontariuszy, którzy w dniu imprezy, a także dzień wcześniej pomogą przy chociażby rozstawianiu stolików, a także przy zapisach czy przy weryfikowaniu listy startowej. Poszukujemy także sponsorów, darczyńców, którzy imprezę, tak powiem, dołożą cegiełkę do tego dużego wydarzenia.
No, należy tutaj zaznaczyć, że w tym roku bardzo fajnie nam pomogli włodarze miasta i powiatu. Swoją cegiełkę dołożył zarówno burmistrz, jak i starosta. Są też ludzie, którzy z własnej nieprzymuszonej woli pomagają. Dużą pomoc uzyskałem od państwa Klimko, a także od pana Tomasza Mackiewicza. Pan Mariusz Pieszyński również pomoże w organizacji imprezy. No i imprezę również, że tak powiem, wspomogą członkowie Stowarzyszenia Pomagam Aktywnie, a także członkowie Uczniowskiego Klubu Sportowego Wrzesińska Akademia Szachowa.
Na których, jak dobrze pamiętam, zawsze możesz liczyć.
Tak jest, na nich mogę zawsze liczyć.
Czy organizacja takiej imprezy to duże wyzwanie?
Duże wyzwanie dla takiego małego klubiku, jakim jest nasza akademia. No to jest bardzo duże wyzwanie. Może dla porównania powiem, że imprezy, które dotychczas organizowałem, gromadziły na starcie około 70-80 zawodników i już było to duże wyzwanie. Teraz, gdy na starcie być może przekroczymy liczbę 200 zawodników, no zadań jest dużo, bardzo, więc no jest to organizacyjnie duże przedsięwzięcie.
Te zawody odbędą się w sali sportowej przy ulicy Wojska Polskiego. Kibice mogą przyjść?
Tak, oczywiście kibice mogą przyjść, oczywiście z zachowaniem wszystkich zasad covidowych, ale oczywiście jak najbardziej zapraszamy także kibiców.
Wobec tego przypomnijmy raz jeszcze, najbliższa sobota, początek o godzinie 10.
9:30 oficjalne rozpoczęcie, o 10:00 rusza pierwsza runda.
Szach i mat. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Jacek Zieliński z Wrzesińskiej Akademii Szachowej.
Dziękuję bardzo.
93,7 Radio Września. Najlepsze polokalne.